Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Kolejne zadanie z cyklu darmowych korepetycji od Ewy dostałem arkusz. osiemnaste zadanie jest takie. Odcinki K L i N O są równoległe, czyli to jest równoległe do tego, super, bo wiemy, że to jest jakby trapez, tak? Albo że to jest trójkąt i ten odcinek jest równoległy do tego. Długość odcinków M M, N O i K L są odpowiednio równe dwa, pięć, piętnaście. Długość odcinka K N jest równa ileś. Super. Dlaczego? Ponieważ tutaj możemy zastosować coś, co nazywa się A, albo twierdzeniem Talesa, ewentualnie możemy zastosować podobieństwo tego małego trójkąta do tego dużego trójkąta. I możemy sobie ułożyć bardzo prostą proporcję, że to, co jest po skosie w małym trójkącie, czyli dwa, przez to, co jest poziome w małym trójkącie, czyli pięć, równa się. To, co jest po skosie w dużym trójkącie, to nazwiemy sobie x, czyli jest dwa oraz x, jest równe to, co jest w poziomie w dużym trójkącie, czyli piętnaście. Czyli skośne do poziomego równa się skośne do poziomego. Wystarczy to tylko wyliczyć. piętnaście razy dwa to jest trzydzieści, tak oczywiście z proporcji. pięć razy dwa to jest dziesięć, pięć razy x to jest pięć xów. Odejmiemy sobie dyszkę. dwadzieścia równa się pięć xów. Podzielimy to przez, nie przez dwa, tylko przez pięć, a więc cztery równa się x. Tudu, tudu, cyk. Po zadaniu. Poza tym pamiętajcie jedną ważną rzecz. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewny tego, że wszystkie rysunki, które są na maturze, takie jak te, one muszą być wykonane idealnie, dokładnie, pięknie i w ogóle. No to jeżeli widzimy, że na przykład, weźmy na czerwono, ten odcinek tutaj to jest dwa, no to jak dołożymy tutaj jedną dwójkę i tutaj drugą dwójkę, no to jest dwa i dwa. cztery, pasuje, tak? Jeżeli to jest pięć, to jakbyście sobie wzięli dokładnie linijkę, zmierzyli ile to jest, to zobaczycie, że to też jest podzielone idealnie na te trzy odcinki. Bo to muszą być trójkąty takie, rysunki muszą być bardzo dokładne, tak? Idealne wręcz. Więc można teoretycznie, nawet jak nie wiecie, jak takiego zadania rozwiązać, no nie dacie dwa, no bo wiecie, że ten odcinek M N nie jest takiej samej długości jak N K. Ok? No pamiętacie, będziecie oscylować gdzieś właśnie w granicach czwórki, trójki, no widać raczej, że to jest czwórka. To taka mała podpowiedź. A jak się Wam podoba ta podpowiedź, to łapka w górę. Na razie, zmykam do kolejnego.
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematyka z pasją kropka p l.